Cześć, TBline. Dzisiaj piękna pogoda, słoneczko świeci. Wymienię olej w przekładni kątowej w dwóch samochodach, w prywatnym X C siedemdziesiąt i w samochodzie od klienta X C sześćdziesiąt. Ta sama kątówka, ten sam olej, ta sama procedura. No pokażę Wam przy tym pierwszym, bo akurat jest ustawiony. No nie mam podnośnika, a potrzebuję samochód mieć wyżej i równo, ze względu na to, że po prostu muszę się po niego zmieścić, a po drugie yy, potrzebuję mieć równo, żeby można było ten poziom uzyskać, więc postawiłem go fizycznie na klockach. Oczywiście w tym przypadku zachowując wszelkie zasady ostrożności, czyli włączony ręczny, tu jest akurat elektryczny i włączony na parking, czyli zablokowany przód. No i podłożyłem tyle drewna, żeby można było sobie swobodnie tam podejść. Odkręciłem już tą osłonę, tak? No bo to już wiecie, jak się odkręca, tak? Torksem trzydziestką, kilka śrubek i problem znika. Teraz wtaszczę się pod spód. Będę robił to do góry nogami. Wezmę sobie ściereczkę i pokażę Wam, o co chodzi. Tuż za, tuż za rozrusznikiem, silnikiem, o, jest sobie kątówka. Wyciągam, pomimo tego, że świeci słońce, bo to jest taka sytuacja, że jest dosyć, o, jest sobie kątówka tutaj i tu z boku, tutaj mamy zarówno wylew, jak i wlew oleju. Jest to jedna śruba. Ten olej trzeba wyciągnąć pompką ręczną lub automatyczną i ten olej trzeba wlać. A procedura mówi nam yy, tak, że zasadniczo jak się napełni na maksa, po uprzednim oczywiście wyciągnięciu tego oleju, to jak jest już na maksa, czyli wylewa się tędy, czyli przez ten olek, przez ten korek wlewowy, wylewowy, no to należy odessać setkę. Tak, żeby było dobrze i żeby ciśnienie, które się pojawia wewnątrz, nie wysadziło nam tych yy, uszczelnień i żeby olej nie wypłynął na zewnątrz. Także zabieram się do pracy, odkręcę ten tutaj, to jest trzynastka bodajże, zaraz sprawdzimy. Wziąłem sobie tutaj trzynastka i sprawdzamy, tak, tak, jest to trzynastka, także odkręcamy.
O. Śruba z magnesem, także jest fajnie, ale kolor oleju widzę, że nie jest zbyt zadowalający. Ja sobie wezmę tutaj szmatkę. O, kawałek słoneczka wyszło teraz tu. No, generalnie śruba czysta. Zobaczymy. Także w tej chwili będę podpinał do tego otworu. Widzicie go? Jest tu otwór. Jest. I do tego otworu włożymy wężyk z pompką. Odessam to. Ponieważ no, ja wymieniam tutaj w obu przypadkach oryginalny olej, bo tutaj nie wchodzi tego jakoś dużo. E, powiedziano mi, że litr na przód i to już będzie tak, że coś zostanie. Litr na tył, czyli do mostu też coś zostanie. Bo to są dwa takie same oleje, do tylnego mostu i do kątówki. Mam taką pompkę, bo ja już ją mam całe lata. Tak ona wygląda. Niestety potrzebowałem ją kiedyś do innych rzeczy i obciąłem jej przewody e, akumulatorowe, więc będę używał zasilacza. Sprawdzę, jeżeli nie pójdzie tym, to sobie to po prostu zrobię taką ręczną pompką. E, bez żadnych reklam. Mam taką po prostu, o, taką strzykawę. Też dobrze idzie. Ona jest z miarką. To jest dwieście mililitrów akurat. I myślę, że to jest y, też dobry produkt. Tylko trzeba go też umieć umiejętnie użyć, tak? Wiadomo, no nie, nie wbijemy tym gwoździa, tak? Y, no to powolutku podłączę, pokażę co jak. Przy okazji wyczyściłem korek. W korku było straszne błoto i jeszcze jakieś tam opiłki. No to jest korek z magnesem, więc to jest normalne. Pamiętajcie o tym, on nawet nie był mocno dokręcony i wydaje mi się, że stąd tam takie minimalne wycieki z niego. Żeby wymienić podkładkę. Podkładka miedziana, rozmiar standardowy. No, jak ktoś chce, może sobie to zakleić na silikon. No ale to jest śmieszne, no bo to jest jakiś koszt dwa złote, więc umówmy się, wymieniać, w ogóle się nie szczypać. W tej chwili, yy, ponieważ zająłem się tym korkiem, yy, zaraz podłączę sobie tą pompkę i będę wyciągał olej. Podłączyłem i włączyłem sobie tutaj tą pompkę. No, generalnie jakiś tam olej jest, ale tam trzeba majdrować, czyli dobrze trzymać w odpowiednim miejscu ten wężyk, który ma być w środku, ze względu na to, żeby on w ogóle to wyciągnął.
Tak więc pomimo tego, że pompka jednak ssa, się ssa i tutaj coś się rusza w tym wężyku, to ja niestety idę tam e, tak nakierować ten wężyk w odpowiednim kierunku do dna e, tej przekładni kątowej, żeby jak najwięcej tego oleju wyciekło. Trzeba tym pomajdrować. Od razu widać, że zaciągnęło. O, leci. Leci taki, hmm, powiedziałbym, dosyć ciemny w stosunku do tego, co powinien być. Staram się pod takim kątem tam włożyć, żeby do dna doszło. Mam nadzieję, że to wszystko wypłynie. Cała ta operacja jednak trochę trwa, ale jeżeli chce ktoś wyciągnąć ten olej naprawdę do końca, no to kilka razy trzeba tam zmienić pozycję tego wężyka i niech sobie to wyciąga. Także ja zrobię jeszcze tak, że troszeczkę tego oleju, jakiś, myślę, że około przynajmniej dwustu paru mililitrów wleję ze strzykawki tam, żeby się to jeszcze pomieszało i żeby wyciągnęło mi jeszcze ten olej stary z nowym. Dopiero wtedy zaleję nowy. Zobaczcie, jaka jest różnica w kolorze świeżego oleju, a oleju starego. No czyli jednak on zużywa, no. Olej jest zużywany ten. No tutaj wylało mi się już tutaj w granicach, myślę, że około trzech setek. Zobaczymy, jak to będzie więcej. Wtłoczę teraz te pięćdziesiąt mililitrów, zobaczymy, jak on dobrze będzie się chciał pomieszać. Majdruję już w różne strony, słuchajcie, i tak naprawdę tam już praktycznie nic nie leci. Nic już nie chce wyciągać. No minimalnie znowu coś tam załapało, gdzieś tam gram, czekamy. Już praktycznie nic. A jeszcze popróbuję. No słuchajcie, zajmuje mi to jakieś dwadzieścia minut. No i zaraz nalewam olej świeży. Tak jak mówiłem, nalewam na maksa, aż zaczyna wypływać tym korkiem i wyciągnę z tego setkę i zakręcam z wymienioną uszczelką. To co, przygotowana pompka odwrócona, tam włożone, włączamy, pociąga, ale konkretnie ciągnie i wlewamy. No, zasilacz mi prądowo zaczyna. Zaraz zobaczymy. Zwiększymy mu prąda.
Dobrze będzie. pięć amper, ale ciągnie. Dobra, włożymy, wlejemy, czekamy aż patrzymy tutaj na poziom. Dosyć szybko to idzie. Jak zacznie z góry kapać, to sobie podłożę tutaj szmatki. A, szmatki. Podłożę sobie całą miseczkę, żeby na pewno nie nachlapało na nigdzie. O. I w momencie, kiedy wciągnie, zacznie się wylewać. Poczekamy chwilę, widać, że całkiem dobrze to idzie. Z akumulatora ona by pociągnęła dosyć więcej tego prądu, ale myślę, że wystarczy mu to, co jest. Mówię ona, czyli ta pompka. Zasuwałaby wtedy bardziej, ale też męczyłaby się szybciej i mogłaby się szybciej spalić. Słuchajcie, już trochę wciągnęło. Do końca jeszcze trochę. Zobaczymy, ile wejdzie, aż będzie wylewać. Słuchajcie, wciągnęło tyle. Zaczęło kapać. Kapie dosyć sporo. Ja wyłączyłem już pompkę. Spróbuję poczekać jeszcze moment. Ona tam, yy, powiedzmy, ten olej się przeleje. Włączymy jeszcze raz. Zobaczymy, niech on się doleje. Tam na pewno spłynie tyle, ile ma być. Już leje się dosyć mocno. Tak. Czyli już wylewa ciurkiem. A to oznacza, że to już jest koniec. No i zobaczmy ile. No ponad trzy setki, no. Ponad trzy setki weszło. Jeszcze raz robimy przelewkę, żebyśmy mieli pewność, że tam ten olej wszedł tyle, ile go mało, ile go ma być. Znowu wyłączamy. Odciągnę setkę i będzie dobrze. Nie no, weszło trochę więcej. No, liter był, jest pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, czyli zero przecinek osiem. No, myślę, że teraz trzeba po prostu odciągnąć to, co trzeba i tyle w temacie. Co właśnie będę czynił. Tak się to zachowuje, patrząc od dołu, czyli dokładnie wylewa z tego korka i po prostu już twierdzi, że jest za dużo. Czyli w tym momencie wyciągamy wężyk e, lub zapinamy do niego tą e, strzykawę, wyciągamy setkę i zakręcamy korek. Podłączyłem już strzykawę. Jest tam sobie włożony wężyk. O, pięknie. Ponieważ to jest duża strzykawa, To ja mam setkę tutaj, zero przecinek jeden litra. No i wyciągnę to i zakręcam korek. Widać, że jest już troszeczkę ciemniejszy, czyli troszkę się wymieszał, ale to nic, bo za parę kilometrów będę wymieniał jeszcze raz, ponieważ mówiłem już klientowi, że to jest tak, że to już jest duży syf. Ja sobie ten koreczek już w tej chwili złapałem paluchami i zaraz go dokręcę i to wszystko w temacie, jeżeli chodzi o kątówkę. Przechodzę do tylnego mostu, bo tak jak już mówiłem, to jest dokładnie ten sam olej, procedura jest dokładnie taka sama. Skończyłem wymianę oleju w kątówce. To mogę w tej chwili spokojnie, powycierałem, wypsikałem tym y, bremzeklinerem, tym czyścikiem, osuszyłem, sprawdziłem, czy jest wszystko dokręcone i zakręcam w tej chwili już osłonę pod silnik, zakrywającą również kątówkę. I przechodzę do tylnego mostu. Od spodu sprzątnięte, osłona zakręcona, więc zakończyłem wymianę oleju z przodu w kątówce. Teraz będę przechodził na tył, a to już osobny film. Także subskrypcja, łapka w górę, mile widziane komentarze i zapraszam do następnych filmów.